Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, tradycyjnie komentarzyk, jeżeli można. Słuchajcie, postanowiłem jednak troszeczkę rozwinąć temat związek biznesowo-partnerski. To i tak, i tak wszystko jest jeden wielki, wielki skrót, ale w kwestii tego, czy ja <laughs> promuję sodomię lub coś w tym stylu, tak żeby to wyjaśnić, a co ja tu chcę wyjaśnić? Chcę wyjaśnić, że bronią właśnie tych całych tęczowych LGBT, Q czy coś tam jeszcze, ich własną bronią jestem w stanie ich pokonać. No znaczy jestem ja, no. Gdybym miał siły i środki, dobra. Ale na czym miałoby to polegać? Słuchajcie, wspomniałem wtedy, że ja tam jestem za związkami biznesowo-partnerskimi, ale słowem nie wspomniałem o seksie. Do czego tutaj zmierzam? Słuchajcie, zrobiłbym dokładnie to samo, co teraz robią tęczowi. Oni też są tak sprytni i cwani, że na tych wszystkich manifestacjach, na tych wszystkich walkach o tą swoją niezależność, o to, jacy oni są poniżeni, zaniedbani, jakie wobec nich to są różne retorsje, że my ich tak strasznie prześladujemy i tego typu akcje wrzucają, a jednocześnie promują siebie jako takich super gości, miłujących pokój, demokrację, sami siebie trzymających się za rączki, patrzących sobie w oczka. Nieważna jest płeć, nieważne wszystko, natomiast oni również nie wspominają słowem o seksie. I teraz, żeby to zobrazować, powiem Wam taki kazusik, jakby to miało niby wyglądać. Niby, ponieważ jest to tylko nieliczni. Jak mówię, pan profesor Adam, z całym szacunkiem, no miło, miło, że ktoś na internecie, na pewno jest więcej tych ludzi, którzy może nie udzielają się na YouTubie, ale właśnie mają podobne poglądy, co i ja. To dla mnie to było miłe zaskoczenie. Odjechałem trochę, ale wracam. Kazusik. Słuchajcie, kazusik polega na tym, że na przykład jest czworokąt. Trzech panów, jedna pani, co nie? W tym związku biznesowo-partnerskim. Wszyscy się szanują, wszyscy, prawda, tego. No i przychodzi pan z pretensjami do urzędnika, że pani nie chce z nim uprawiać seksu. Mówi, że tak, że ona rano to tam z jednym partnerem ma seks, wieczorem z drugim, a z nim nie chce, on się dobija do niej i tak dalej. No ale urzędnik patrzy na niego i mówi krótko na temat, ale proszę pana, A dlaczego ona miałaby z panem uprawiać seks? No bo z nimi uprawia, ale to jest wolny kraj. No ale my jesteśmy w związku biznesowo-partnerskim. No to pan się pomylił. Bo seks i obowiązki małżeńskie, seks należy, można powiedzieć to słowo obowiązek, ale tak, niech będzie, bardzo dobrze. Obowiązki małżeńskie to dotyczą małżonków. W ogóle seks jako taki to dotyczy związku małżeńskiego. A pan jest w związku biznesowo-partnerskim. Ale ja ją kocham, załóżmy, powiem, ale ja ją kocham, miłuję i tak dalej i tego. No w porządku, a kto panu tego zabrania? Ale do jej ciała to pan nie ma prawa. Ona jest wolną osobą. Proszę pana, ona jest z pana związku, też was pana kocha na pewno, ale z panem nie chce uprawiać seksu, bo nie musi. Nikt jej do tego zmusić nie może. A że z tamtymi panami uprawia, no to to jest jej wybór. Zobaczcie, na tym sztuka polega, że ja mówiąc o związku biznesowo-partnerskim, mówię to celowo i bardzo wyraźnie, nie mówię nic o seksie. Mówię dokładnie językiem tęczowych. Oni też się trzymają za rączki, to, tamto, bajera, a nie chcą mówić o dalszych konsekwencjach ich czynów. Tylko że oni są na tyle bezczelni, że oni nie chcą mówić o, mówię tu o konsekwencji. Na przykład. Podam wam kolejny przykład. Tak walczą o miłość, tu szanuję jeden drugiego, dwóch panów. Może skupię się, lesbijki troszeczkę jest inna budowa ciała, powiem tak, ale podobny temat, ale skupię się na facetach, dobra. Nie mówią już o tym, że na przykład w wieku około 50 lat mają problemy urologiczne, ponieważ mają zwyczajnie zwieracze odbytu rozwalone. Rozwalone, zniszczone. I już zaczynają się problemy urologiczne. Ale oni o tym nie mówią. I teraz taki przyjdzie, wiecie, oni chcą małżeństw. No to przepraszam bardzo, to teraz ja mam spłacić za jego, <laughs> użyłem innego słowa, za jego wynaturzenie, delikatnie to ujmę. Wynaturzenie, no przepraszam bardzo. Zwieracze odbytu nie służą do seksu. Inny narząd służy do seksu, tak nas stworzyła natura. Ale tu odbiegamy od tematu, bo ja mówię tego powiem tak, może jak ktoś nie chce tego słuchać dalej, tego się nie da normalnie mówić, tak jak w poprzednim filmie. No trzeba mówić wulgarniej. Natomiast ja też postaram się <laughs> jak najmniej do tego ograniczyć. No jeżeli kochasz kogoś, a on powie, że ja go kocham, to tak, kochasz go, szanuj go. To nie doprowadzaj do utraty zdrowia tego drugiego. Ja bym na przykład powiedział, no przepraszam gościu, co ty z nim robisz? Co on robi z kolegami, gdzieś tam jeździ po świecie, czy tam i tak dalej. No ale no bo my tak lubimy. No to jak tak lubicie, to bierzcie za to odpowiedzialność. Ale to nie ma nic wspólnego z małżeństwem. Oni chcą małżeństwa właśnie. A ja mówię, teraz rozjechaliśmy się, ale mówię właśnie o tej mojej koncepcji związku biznesowo-partnerskiego. W związku biznesowo-partnerskim nie mówimy w ogóle o seksie. W ogóle. Co mnie, to jest wolność. Nikt nie musi nic świadczyć w kwestiach seksualnych. Nic.
To jest najważniejsze, o czym ja mówię, bo większość by powiedziała, no jak się na to zgodzisz, to oni tam będą sobie robić i tak będą robić, i tak będą robić, ale ty teraz oni są cwańsi, bo chcą zrównać to z małżeństwem. I zobaczcie, moja koncepcja związku biznesowego-partnerskiego wyprzedza ich nie o jeden, a co najmniej o dwa kroki. Ja jestem przed nimi. Zanim oni zrobiliby związek małżeński, to ja bym zrobił już związek biznesowo-partnerski. Zobaczcie, oni chcą na przykład związek małżeński, no będzie ich dwóch, co nie? Będą dwóch, no i na boku będą sobie tam zaliczać jeszcze po kolei, przyprowadzać sobie ten, co będzie przyprowadzał kolegów, ten, takie będą różne wagoniki robili. To jest popularne i normalne, oni się z tym w ogóle nie kryją. A ja im idę, zobaczcie, teoretycznie ja im idę na rękę. Ale przecież jeżeli was się kocha trzech, czterech, czy nawet pięciu, no to załóżcie sobie związek biznesowo-partnerski. Będziecie coś w szpitalach odwiedzić, teraz zobaczcie, wyprzedzam ich. Wyprzedzam ich. Ale nie zaglądam im do łóżka. I nic nie nakazuję. Mało tego, każdy z nich jest wolną istotą. Mój związek wyprzedza ich jeszcze, moja teoria prawna, poza tym jest dużo szersza i dużo dalsza. No tak, no jest nas trzech. No, jest nas trzech, trójkąt, a w małżeństwie byłoby nas tylko dwóch. Czyli facet ma, wiedzon, ma rację. To kurczę, jak jest nas trzech, to może zróbmy trzech. Widzicie? Oni chcą tylko dwóch, a ja im daję nawet do pięciu. Możliwość do pięciu. Tylko na końcu, tak jak powiedziałem w poprzednim filmie, ograłbym ich bronią. Tak jak oni teraz nie chcą mówić, bo zobaczcie, oni w tych wszystkich manifestacjach czy malują sobie twarzyczki, tu bajerka, tu chodzą sobie na tęczowo ubrani, ale oni, zobaczcie, jacy są sprytni. O seksie nie mówią nic. Oni chcą się tylko kochać, oni chcą się przytulać. Wieczorem oni w oczka sobie patrzeć. Nie mówią, cwani są. Cwani są. Ja powiem więcej, tam jest kupa takich młodych przygłupów, bo to jak może nastolatek, czy tam około dwudziestolatek, który już powinien mieć jakieś pojęcie o świecie, brać w czymś takim udział. I on jest taki, wiecie, on jest taki wolnościowiec, taki tęczowy wolnościowiec, który się na wszystko godzi i tak dalej. No to ciekawe, jak przyszedł do niego taki 50-parolatek i powiedział, no wiesz, potrzebuję skorzystać z twojego tyłka. Chodź tam, pójdziemy za krzaki, czy tam gdzieś do jakiegoś tojtoja. No przecież jesteś wolnościowiec, mówisz, że a ja mam potrzebę, ty mi się podobasz. Ciekawe, co by taki wolnościowiec wtedy zrobił. Tutaj musiałem się posłużyć jeszcze tym kazusikiem, no bo tak to wygląda. A teraz oni tam takie wypowiedzi, jacy oni są, prawda, wszyscy atrakcyjni i fajni. No, no i polega to jest, ja to mówię, powiem tak, dopóki YouTube jest, ja to opracowałem 35 lat temu. Jako nastolatek przestałem w ogóle się tym interesować, bo ja to lata temu, jako nastolatek wszystko opracowałem. A że teraz mam możliwość wypowiedzieć się na YouTubie, No to korzystam z tego. Niech to zostanie dla potomnych bynajmniej. Bynajmniej dla potomnych, bo tak jak powiedziałem, to chyba ostatni rok tego kanału, ale mam nadzieję, że mi nie zostanie zamknięty, tylko zostanie po prostu <laughs> jako taka ciekawostka. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam.